Witajcie, moi drodzy. Dziś porozmawiamy o tym, dlaczego tak wielu z nas nie wykorzystuje w pełni swojego potencjału. I do nagrania tego materiału zainspirowała mnie historia wielu moich klientów, osób, które ostatnio były na moich konsultacjach indywidualnych, które mają poczucie, że żyją poniżej swoich możliwości. I podczas lat pracy z różnymi osobami, które borykały się z różnymi problemami, ten temat ciągle się pojawia. To poczucie, że żyjemy poniżej swoich możliwości, że nie wykorzystujemy swojego potencjału, że nie wykorzystujemy swoich możliwości, swojego talentu i wiele takich osób zastanawia się, to co tak naprawdę nas blokuje. I dziś w tym materiale spróbujemy poszukać właśnie tych przyczyn. Co nas blokuje i jak zacząć odblokowywać ten swój potencjał, który gwarantuje Wam, że każdy z nas ma, tylko go blokujemy. I w tym wypadku często nie chodzi o to, że brakuje nam wiedzy. Wiedza obecnie jest bardzo łatwo dostępna. Książki, podcasty, takie filmy jak ten, czyli YouTube. Wiedzy możemy naprawdę nasycić się w różnych miejscach całkowicie za darmo. Problem w tym, że brakuje nam umiejętności, jak tą wiedzę wykorzystać w naszym codziennym życiu. Często moi klienci to są wręcz eksperci od psychologii, od rozwoju osobistego. Są to osoby, które ukończyły wiele szkoleń, kursów, przeczytały wiele książek i to jeszcze bardziej dobija te osoby, że tak dużo wiedzą, natomiast nie przekłada się to na ich życie. I dlatego często szacuje się, że wiele osób wykorzystuje około pięćdziesiąt procent swoich możliwości, swojego potencjału. Natomiast ja często widzę, że nawet czasami wykorzystujemy tylko jedną trzecią swoich możliwości i kiedy ktoś zaczyna odblokowywać ten swój potencjał, dopiero widzi, na jak wiele go stać, jak wiele ma możliwości i kiedy zaczyna odblokowywać ten potencjał, to dopiero ta wiedza, którą gromadził przez taki długi czas, dopiero zaczyna jakieś efekty przynosić w życiu codziennym. I tu może pojawić się pytanie, no dobrze, to co tak naprawdę ogranicza nasz potencjał? Bez względu na to, czy wykorzystujemy go pięćdziesiąt procent, czy tylko wykorzystujemy jedną trzecią. Co ogranicza nasz potencjał? Moim zdaniem nasz potencjał ogranicza chaos dzisiejszego świata, ten zewnętrzny, który wchodzi do naszej głowy. I co mam tutaj na myśli? Chodzi mi o to, że jesteśmy tak strasznie w dzisiejszym świecie rozproszeni, że nie ma się co dziwić, że nie wykorzystujemy swojego potencjału. My ciągle szukamy jakichś magicznych recept, jakichś lifehacków, bo tak świat nam wmawia, że to wszystko powinno funkcjonować i jesteśmy bardzo mało skupieni. Jesteśmy w ciągłym chaosie myśli, jesteśmy ciągle rozproszeni, dlatego tak często podkreślam Wam, że zachęcam Was do obejrzenia takiego materiału, który nagrałem. Człowiek rozproszony to nie jest człowiek szczęśliwy.
Często Was zachęcam, natomiast nadal jeszcze niewiele osób ten materiał ogląda. I ja wiem dlaczego. Ponieważ jest to materiał trudny, który pokazuje problem dzisiejszego świata. Problem tego chaosu myśli, problem rozproszenia, bo to właśnie rozproszenie, to, że nie skupiamy się na tym, co jest naprawdę ważne i odwracamy uwagę od tego, co ważne, skupiamy się na tym, co ktoś próbuje nam pokazać jako ważne i istotne, to to ogranicza nasz potencjał. A więc mówiąc najprościej, uważam, że nasz potencjał rujnuje się właśnie w tym chaosie naszych myśli, w tym, że podejmujemy bardzo wiele działań, które nie mają większego sensu, że zajmujemy się tak bardzo zupełnie nieistotnymi problemami i często tkwimy w strachu, często blokuje nas perfekcjonizm, często zmagamy się z prokrastynacją. Natomiast to wszystko wynika właśnie z tego, że nie jesteśmy osobami, które są uważne i które są skupione, bo bez uważności, bez skupienia my tak naprawdę nie słuchamy siebie. I to o to głównie tutaj chodzi. Jak nauczyć się słuchać siebie? Bo tylko kiedy słuchamy swoich emocji, swojej intuicji i łączymy swoją wiedzę z głowy z tą wiedzą z serca, mówiąc metaforycznie, czyli kiedy łączymy intelekt z emocjonalnością, tylko wtedy możemy ten swój potencjał odblokować. Natomiast kiedy skupiamy się na tym, co jest zupełnie nieważne, ale wydaje nam się, że jest ważne, to tak naprawdę musimy zagłuszyć głos naszej intuicji, bo inaczej byśmy nie byli w stanie tego wytrzymać. Nasza intuicja często podpowiada nam, co jest właściwe, a kiedy my ciągle zajmujemy się innymi rzeczami, no to niestety musimy tą intuicję uciszać, bo nie wytrzymalibyśmy tego ciągłego podszeptywania, że jesteś w niewłaściwym miejscu, że robisz nieważne rzeczy, dlatego my tak bardzo tą intuicję tłumimy. I ostatnio jeden z moich klientów opowiadał historię, kiedy zdał sobie sprawę z tego, że często przejmuje się opinią innych osób i pod tą opinię bardzo często żyje, natomiast wiele rzeczy, które są głównymi problemami, z którymi się zmaga, bagatelizuje, odstawia gdzieś na bok i stara się na nie nie patrzeć. I jego podsumowanie tej opowieści było druzgocące i może również ciebie poruszy, bo mnie ono poruszyło bardzo. I chodzi o to, że ten klient pokazał, że przez ostatnie lata, kiedy przyszedł sezon, wiosna, lato i tak dalej, on się zajmował tym, żeby mieć najpiękniejszy trawnik w swojej okolicy. Pielęgnował go, bardzo dbał o ten trawnik, bardzo dużo energii poświęcał czasu na ten trawnik, natomiast zupełnie ignorował to, że przez ostatnie lata, kiedy miał najpiękniejszy trawnik w okolicy, jego relacja z jego żoną była coraz gorsza. Coraz trudniej było mu rozmawiać na poważne tematy i to już nie było tak istotne, bo ten trawnik zajmował jego uwagę. Oczywiście to jest metafora, natomiast w jego sytuacji to było coś, czym on żył na co dzień. Bardzo się przejmował właśnie opinią innych osób, bardzo się przejmował opinią sąsiadów Ale nie potrafił nic zrobić z tym, co było kluczowe. Rozmijał się ze swoją żoną. Nie potrafili rozmawiać o tym, co jest ważne, aż ostatecznie problemy przygniotły ten związek, no i trzeba było się nimi zająć. Tylko że zajął się nimi dopiero w momencie, kiedy był kryzys. I to właśnie dopiero wtedy uświadomił sobie, że ta opinia innych osób, ten przepiękny trawnik, to tak naprawdę nic nie znaczy. Bo kiedy nie możesz porozmawiać z osobą, która wydawała ci się najbliższą osobą, to co tak naprawdę ma dla ciebie znaczenie? To jest bardzo ważna rzecz i dlatego opowiadam wam tą historię, ponieważ warto się zastanowić, na czym my dzisiaj się skupiamy, jakie problemy wybieramy i czy to że są problemy, które rzeczywiście warto rozwiązywać, czy to są takie problemy zastępcze, tak jak u tego klienta, o którym wam opowiadam. On się skupia na tym trawniku i na innych rzeczach, które budowały jego wizerunek w oczach innych osób, natomiast nie skupiał się na tym, co było dużo trudniejsze i on doskonale o tym w tym momencie wie. On szukał tej aprobaty z zewnątrz, ponieważ tak trudno było mu się zająć problemami, których tak łatwo nie można było rozwiązać i które wymagały dużej zmiany, zarówno od niego, jak i od żony, ale trzeba było te problemy nazwać. A trawnik? Prosta sprawa. Widać, czy jest zielony, widać, czy jest zadbany, widać, czy sąsiedzi zazdroszczą wręcz tego trawnika. Także zastanówmy się dzisiaj, jeżeli chcemy odblokować swój potencjał, na czym się skupiamy i czy rzeczywiście powinniśmy na tym się skupiać. I wracając do marnowania swojego potencjału. To jest bardzo ważna rzecz, bo problemy zawsze w naszym życiu będą, tylko że niektóre problemy warto rozwiązywać, a niektórymi problemami nie warto się zajmować. Tylko właśnie ten dzisiejszy świat podpowiada nam różne nieistotne problemy, którymi niby mamy się zająć. A bez tego kontaktu z intuicją, bez kontaktu z naszą emocjonalnością, to my nie wybierzemy tych problemów, które są warte, by się nimi zajmować, oraz tych, które nie są po prostu nasze. I dlatego zachęcam Was do większej uważności w swoim życiu, ponieważ to właśnie uważność może Wam pomóc w realizacji swojego potencjału. Bo marnowanie potencjału właśnie wynika z braku uważności i z braku świadomego zarządzania sobą, bo nasza doba nie jest z gumy. Zastanówmy się więc, na czym ludzie najczęściej się skupiają, choć to nie jest takie ważne. Gdzie marnujemy ten swój potencjał, gdzie marnujemy swój czas, gdzie marnujemy swoje zaangażowanie, często też gdzie marnujemy swoje pieniądze. Kilka takich punktów wybrałem, które bardzo często pojawiają się w kontekście moich konsultacji indywidualnych. I chodzi tutaj o to, że ludzie bardzo często zamartwiają się tym, co powiedzą o nich inni. Ciągle analizują to, jak wypadają przed innymi osobami, ciągle zastanawiają się, czy są dobrze odbierani w konkretnym środowisku I dlatego bardzo często podporządkowują swoje zachowanie, swoje wybory pod dyktando innych osób, a więc marnują swój potencjał, bo nie żyją swoim scenariuszem, tylko żyją różnymi, często też sprzecznymi scenariuszami, które inne osoby im narzucają. Druga rzecz, druga sytuacja, gdzie marnujemy swój potencjał, to jest tkwienie w toksycznych, wyniszczających relacjach. I to nie chodzi tylko o związki, bo tutaj najczęściej o tym mówię. To najczęściej też takie osoby, które tkwią w toksycznym związku, przychodzą do mnie na konsultacje. Ale przecież tych toksycznych relacji mamy dużo więcej. Są to relacje w naszych rodzinach, nasze znajomości. Czasami też takie toksyczne relacje bywają w naszej pracy, a my z jakiegoś względu tkwimy w takich relacjach. I oczywiście nie wszystkie toksyczne relacje można tak po prostu zakończyć, ale zastanawianie się nad tym, jak zmniejszyć to toksyczne oddziaływanie na nas, to jest coś, co powinno budować naszą siłę. Natomiast wiele osób w ogóle nie dostrzega tego problemu, że takie toksyczne relacje, na które się godzą, wyniszczają ich i że ograniczają ich potencjał. Bardzo często spotykam się również z tym, że potencjał osób, które nie potrafią znaleźć konkretnego sensu swojego życia, jest ograniczany przez ciągłe życie w lęku, przez to, że ciągle takie osoby boją się nie tylko oceny innych, ale wręcz krytyki innych osób. A więc myślę, że te trzy punkty, które tutaj powiedziałem, one zazębiają się nawzajem. Czyli przebywamy w toksycznym otoczeniu, boimy się opinii innych, a dodatkowo kiedy boimy się opinii toksycznych osób, to taka opinia nie jest po prostu opinią. Jest to często bardzo wyniszczająca krytyka i te trzy sytuacje, one się napędzają. Bo nie dość, że boimy się tego, żeby z toksycznych relacji w jakiś sposób się wydostać, to boimy się tego, że takie osoby będą nas krytykowały za to, że próbujemy się od nich uwolnić i boimy się ich oceny. Dodatkowo bardzo wiele osób mówi o tym, jak rozmienia swój czas na drobne. Czyli są to osoby, które mówią, że bardzo wiele czasu, bardzo wiele godzin w ciągu dnia, w ciągu tygodnia marnują na rzeczy nieistotne. Scrollowanie Instagrama, przeglądanie innych mediów społecznościowych, ciągłe bombardowanie się wiadomościami, czy na przykład przeglądanie ciągle jakichś rzeczy do kupienia, których i tak nie kupimy, albo nawet jak je kupimy, to je zaraz oddamy. To jest sytuacja, kiedy marnujemy swój czas i uważamy, że to jest takie bardzo ważne, żebyśmy śledzili to, co dzieje się na świecie, żebyśmy byli na bieżąco, co tam nasi znajomi wrzucili, ale to do niczego nas nie prowadzi. To jest tylko chwilowa ucieczka, chwilowa przyjemność, chwilowy wyskok dopaminy, o której bardzo często również Wam mówię, ale do niczego to nie prowadzi. Bo co innego jest sytuacja, kiedy Ty chcesz sobie pooglądać Instagrama.
Natomiast mam bardzo niewielu klientów, którzy jak otwierają swój telefon, jest tam aplikacja do tego, żeby sprawdzić, ile czasu na co poświęcili i mają, że średnio poświęcili na jakieś medium społecznościowe, czy to Instagram, czy to TikTok, na przykład pięć godzin dziennie. I takie osoby mówią, ja nie chcę, świadomie nie chcę poświęcać pięciu godzin dziennie na to, żeby siedzieć na Instagramie czy na TikToku. Albo są osoby, które mówią, no obejrzałem dzisiaj pięć odcinków pod rząd jakiegoś serialu. Nie chcę tego robić świadomie. Oczywiście fajnie by było obejrzeć jeden czy dwa odcinki świadomie, mieć taki wybór i z takim poczuciem luzu oglądać ten serial. Ale co innego jest dać się wciągnąć w ten serial, dać się wciągnąć w te media społecznościowe i już nie mieć poczucia wyboru. No bo jeżeli ktoś mówi, ja chcę sobie przeglądać pięć godzin dziennie właśnie tego Instagrama czy inne medium społecznościowe, to w porządku, to jest świadomy wybór. Jednak takich sytuacji naprawdę nie znam wielu, że ktoś chce świadomie pięć godzin spędzić w ten sposób swoje życie, swój dzień. Natomiast znam wiele osób, które i pięć i więcej godzin spędzają w taki sposób, nie chcą tego, a nadal to robią. Tu pięć minut, tam pięć minut, potem wychodzi te pięć godzin i te osoby są często przerażone. Jak to jest, że mimo tego, że bardzo by nie chciały i świadomie nigdy by tego nie wybrały, nigdy by tak nie chciały marnotrawić swojego czasu, to jednak to robią regularnie, każdego dnia. A więc zastanów się, na co ty poświęcasz swój czas. Czy to jest twój świadomy wybór? Jeżeli masz ochotę na tego Instagrama, masz ochotę na TikToka, masz ochotę na seriale, okej, zrób to świadomie. Ale jeżeli nieświadomie właśnie taka rozrywka cię wciąga, no to tu jest problem. To właśnie tu marnujesz często swój potencjał. Kolejna rzecz związana z tym, gdzie ten potencjał marnujemy, to jest nasz perfekcjonizm. To jest odkładanie konkretnych rzeczy, które wiemy, że mamy do zrobienia, które często chcemy zrobić, na taki idealny moment, który nigdy nie nadchodzi. No bo zawsze to jutro, w poniedziałek, na początku roku, czy w twoje urodziny, to zawsze wtedy wydaje nam się, oczywiście z pewnego dystansu, jeżeli chodzi o czas, że wtedy będzie idealny moment, żeby rzucić palenie, żeby zacząć ćwiczyć, żeby zacząć czytać książki, żeby zmienić swoje życie. Zawsze idealny moment wydaje nam się, że jest jutro, że jest gdzieś w przyszłości, tylko problem w tym, że ten idealny moment nigdy nie nadchodzi. Bo jedna z takich głównych prawd naszego życia dotyczy właśnie podróżowania naszej głowy w czasie. I jeżeli chodzi o czas, to jedyny czas, który ty kontrolujesz, w takim większym stopniu, to jest dzisiaj, to jest teraźniejszość. Natomiast nasza głowa nie lubi zajmować się tym, co jest dzisiaj, co jest w teraźniejszości, bo to są konkrety. Nasza głowa lubi błądzić i tu warto wiedzieć, w którą stronę twoja głowa błądzi. Bo są osoby, które ciągle rozpamiętują, że to rok temu, w tamtym związku, czy w czasach licealnych, czy na studiach, to był taki świetny czas ich życia. I takie osoby się ciągle faszerują takimi wspomnieniami i żyją takim rajem utraconym. Kiedyś było lepiej, teraz jest, jest do niczego, a w przyszłości to będzie jeszcze gorzej. I to są osoby, których głowa naturalnie po, podróżuje w tą przeszłość, karmi się tą przeszłością, a dodatkowo uważa, że dzień dzisiejszy jest tym gorszym dniem. Druga sytuacja to są osoby, które są wiecznymi marzycielami, którzy nie zrobili ani jednego kroku, który by spowodował, że te marzenia mogą się stać rzeczywistością. To są osoby, których głowa podróżuje do przyszłości. Karmią się tym, jak będą mieli świetną firmę, jak napiszą tą książkę i ona wyjdzie w nie wiadomo jakiej ilości egzemplarzy, że zmienią tą książkę, książką świat. Natomiast prawda jest taka, że takie osoby żyją złudzeniami. Bo dzisiaj, jeżeli spojrzysz na to, jak taka osoba żyje, to jeżeli ktoś mówi o tym, że chce mieć wielką firmę, to możliwe, że dzisiaj nawet nie ma żadnego pomysłu, jak założyć taką firmę, co zrobić, jaki pierwszy konkretny krok. Jeżeli ktoś mówi o tym, jak ma fantastyczny pomysł na to, żeby napisać książkę, która zrewolucjonizuje świat i po prostu wciągnie czytelnika do świata tej książki, to taka osoba dzisiaj nie napisze często ani jednego zdania, żeby chociaż o to jedno zdanie być bliżej tej książki. A więc prawda jest taka, że nasza głowa uwielbia podróżować i karmić nas tymi podróżami, bo to jest kolejny wystrzał dopaminy. Przyszłość, przeszłość. Może być tak, że czasami w tą, czasami w tą stronę możesz spojrzeć i twoja głowa lubi podróżować. Natomiast to, co jest konkretne, to jest dziś. Co ja mam tak naprawdę dzisiaj do zrobienia? Jak dziś mogę wykorzystać swój potencjał? Jak dziś mogę wykorzystać swój czas? No i tutaj właśnie wchodzi ta sytuacja, kiedy rozmieniamy swój czas na drobne, czyli scrollowanie, seriale, inne rzeczy, które dostarczają nam dopaminę i nic do naszego życia nie wnoszą i obiecujemy sobie, scrollując kolejną godzinę jakieś media społecznościowe, że jutro to w ogóle będzie inaczej, że całkowicie zmienimy to swoje życie, ale jutro. Czyli głowa nas oszukuje, bo ty nie dysponujesz jutrem, nie wiesz, co będzie jutro. Wiesz, co jest teraz, wiesz, czym się teraz zajmujesz, wiesz, na co teraz poświęcasz swój czas i swoją uwagę. Dlatego zastanów się, jeżeli masz poczucie, że żyjesz poniżej swoich możliwości, że twój potencjał nie jest w pełni wykorzystany, to skup się na teraźniejszości oraz wyłapuj te momenty, kiedy twoja głowa naturalnie gdzieś sobie podróżuje, ale ty naucz się ją ściągać tu i teraz. Marzenia są fajne, one wyznaczają pewien kierunek, Ale musisz się tymi marzeniami zająć dzisiaj. Bo co z tego, że masz piękne marzenia, które odkładasz na jutro, na za rok i tak przez dziesięć kolejnych lat. Takie marzenia już nie są motywujące, są dobijające nas w życiu, bo dziesięć lat temu myślałeś o tym, żeby wyjechać na piękną wycieczkę zagraniczną, dziesięć lat minęło, a ty żadnego urlopu nie wziąłeś czy nie wzięłaś. I chodzi tutaj o sytuację, w której to my żyjemy złudzeniami, a nie marzeniami. A marzenia to jest coś, co mamy, co nadaje nam kierunek, ale ściągamy je do dnia dzisiejszego i się zastanawiamy, to co dziś mogę zrobić, żeby się przybliżyć do tych marzeń. Tak działają osoby, które chcą wykorzystać swój potencjał. Osoby, które nie wykorzystują potencjału, żyją złudzeniami albo karmią się wspomnieniami i oszukują sami siebie, że kiedyś było lepiej, a teraz jedyne, co mogą zrobić, to wspominać. Tak działa niestety nasza głowa, ale to naszą rolą jest to, żeby nauczyć głowę wracać do tu i teraz. I dlatego to skupienie, dlatego koncentracja, dlatego uważność jest tak kluczowa. Dodatkowo wielu z nas roz-, rozprasza się każdego dnia wielozadaniowością. Skupiamy się na tak wielu rzeczach, że tak naprawdę nie skupiamy się na niczym. I to jest kolejny problem, do którego nasza głowa się przyzwyczaja, dlatego tak chętnie podróżuje i w tą przeszłość, i w tą przyszłość, a nie jest tu i teraz. Bo naszej głowie wydaje się to naturalne, skakać sobie z tego kwiatka na kwiatek i jakoś dzień mija. I tak kolejny dzień, kolejne lata, kolejne dziesięciolecia i nic w naszym życiu konkretnego się nie dzieje. Albo dzieją się tylko rzeczy, które są narzucone z zewnątrz. Ale ile można żyć życiem, które jest zaplanowane przez kogoś innego? I jeszcze jest jedna rzecz, którą chcę, żebyście dzisiaj przeanalizowali po obejrzeniu tego materiału, kiedy tego słuchacie. To jest rzecz, czy skupiamy się na rzeczach, nad którymi mamy kontrolę, czy skupiamy się na rzeczach, nad którymi nie mamy kontroli i jeszcze bardziej tymi rzeczami się dołujemy. To są te wszystkie osoby, które oglądają wiadomości i stresują się tym, co się dzieje na świecie, ale i tak nie mają na to wpływu. Natomiast mają wpływ na swoje życie, na swoje wybory, na swoją pracę, na swoje relacje, na to, że mają wokół siebie toksyczne osoby, na to wszystko mają wpływ, ale przejmują się jakimiś rzeczami na drugim końcu świata, na które wpływu nie mają i odwracają uwagę. Odwracają też swoją możliwość zajęcia się tematem, który jest tu i teraz namacalnie do tego, żeby coś z nim zrobić, no bo przeżywają. I to właśnie jest kolejna rzecz, która ogranicza nasz potencjał. Że my tak bardzo przejmujemy się rzeczami, które są poza naszą kontrolą, że paraliżują nas te małe sprawy. No bo jeżeli widzisz, że na końcu świata dzieją się takie cuda i takie złe rzeczy, to jak ty masz się zająć codzienną sytuacją, która ma doprowadzić do tego, że zmienisz pracę, bo obecnej pracy nienawidzisz, bo obecna praca cię niszczy, każdego dnia cierpisz, kiedy idziesz do tej pracy, ale przejmujesz się czymś, co jest na drugim końcu świata. A twoja praca to jest coś, co zdecydowanie szybciej wyniszczy cię emocjonalnie, psychicznie i fizycznie niż to, co się dzieje na drugim końcu świata. Natomiast my wolimy skupiać się na tych wielkich, istotnych niby rzeczach, bo świat nam to wmawia. Świat nam pokazuje, że pewne rzeczy są tak bardzo istotne. Ale to nie jest prawda. Bo kluczowe jest to, żeby zobaczyć, co jest istotne w twoim życiu. Czasami przeżywamy jakieś konflikty na drugim końcu świata, a nie widzimy, że w naszym domu pojawia się chłód, dystans, nieporozumienie, że te konflikty w naszym domu aż się gotują i one zaraz będą doprowadzały albo do kłótni, albo do całkowitego wycofania. Ale nie potrafimy się na tym skupić, ponieważ tak bardzo przeżywamy rzeczy, nad którymi nie mamy kontroli. I pytanie do ciebie, do każdego z was. Na czym się skupiacie? Czy skupiacie się na rzeczach, które są w waszej kontroli? To wybory, których możecie podejmować każdego dnia w teraźniejszości? Czy skupiacie się na rzeczach, które to świat wam pokazuje, że powinny być dla was ważne, ale tak naprawdę są zupełnie poza zasięgiem, zupełnie nie w waszej kontroli i zupełnie nic nie możecie z nimi zrobić? Dlatego jeżeli widzicie, w jaki sposób my marnujemy swój potencjał, to pewnie czujecie, że chodzi o to, że my mamy bardzo dużo chaosu w naszym życiu. Chaosu, który pochodzi również z zewnątrz, z różnych reklam, z mediów społecznościowych, z wzorców, którymi się karmimy. Dzisiejszy świat to jest świat przepełniony możliwościami. I każdemu z nas wmawia się, że mamy nieskończoną ilość możliwości. Natomiast to nie jest żadna wolność. To, że masz sto różnych opcji na to, jakie wybrać płatki śniadaniowe, to nie jest żadna wolność. Wolność zaczyna się dopiero wtedy, kiedy ty zaczynasz świadomie się ograniczać. Kiedy świadomie wiesz, co jest dla ciebie ważne, a tu, tak jak mówiłem na początku tego materiału, żeby wiedzieć, co jest ważne, trzeba mieć połączenie głowa, czyli nasza inteligencja, nasze rozumienie świata z emocjonalnością. To, co my czujemy, że jest ważne. To tylko połączenie naszej głowy z naszym sercem daje nam właściwe wskazówki, nie to, co jest ważne dla świata, dla kogoś innego, tylko to, co jest ważne dla ciebie. Czy potrafisz słuchać swojej intuicji? Czy potrafisz słuchać swoich emocji? Czy jesteś osobą, która tak bardzo słucha świata zewnętrznego, że nie ma już czasu, ani przestrzeni, ani umiejętności na to, żeby słuchać świata wewnętrznego?
Wielu moich klientów, którzy czują się zagubieni w swoim życiu, to są osoby, które słuchają tych wszystkich dobrych rad z zewnątrz, ale zupełnie nie potrafią słuchać swojego środka. To są osoby, które nie potrafią w skupieniu pomedytować sobie przez pięć minut, ponieważ wolałyby w tym czasie posłuchać jakiegoś podcastu, poczytać coś, bo wolą dostarczać sobie tą wiedzę z zewnątrz. Wiedza jest ważna, ale ważny jest również czas, żeby to nasza głowa mogła, mogła przepracować tą wiedzę i żeby zastanowić się, z czym ja się zgadzam, z czym się nie zgadzam. Bo jest tak wiele różnych pomysłów na życie, teorii, nawet teorii psychologicznych, które pokazują, co jest dobre, co jest złe, że niestety, jeżeli byśmy skupiali się na wszystkim, to powstanie jeden wielki chaos. A jedyne, co może ten chaos uporządkować, to ty. Twoje połączenie emocji z twoją racjonalnością. I tutaj na koniec chcę ci powiedzieć o kilku pytaniach do refleksji, bo jeżeli chcesz wykorzystać swój potencjał, no to ta refleksja w twoim życiu będzie bardzo ważna. Pierwsze pytanie do refleksji, żeby wykorzystać swój potencjał, żeby rozwijać ten potencjał, to jest pytanie, co ty naturalnie i regularnie robisz, a niestety rujnuje to twoje życie. Jakie są twoje naturalne, czyli takie wybory z przyzwyczajenia, ale jednak wiesz z poziomu swojej głowy, że to nie jest nic dobrego. Druga rzecz. Jeżeli miałbyś czy miałabyś stworzyć idealne swoje życie, to jak to życie by wyglądało? Podpowiedź? Większość moich klientów, którzy dostają to pytanie, w pierwszej odpowiedzi mówią, nie wiem, bo to jest bardzo trudne pytanie. Jak ma wyglądać twoje idealne życie w świecie niby nieskończonych możliwości? To jest to, co mówiłem na temat ograniczania siebie. Bez ograniczania siebie nie ma idealnego życia. Trzeba coś wybrać. Nie ma miliona opcji. Jest w pewnym momencie zawężona ilość opcji, na którą trzeba się zdecydować, ale nie mieć też poczucia rozczarowania, bo często osoby, które mają za dużo wyboru, jak coś wybiorą, od razu żałują, że nie wybrały czegoś innego. To jest ten paradoks wyboru, o którym bardzo często mówi się w psychologii. Kolejne pytanie. Jeżeli miałbyś, czy miałabyś zacząć te, to swoje idealne życie budować już tu i teraz, to jaki byłby pierwszy krok? Bo jeżeli już wiesz, jak powinno to życie wyglądać, to czy potrafisz zająć się tu i teraz, czy raczej znowu pozwalasz, żeby ta głowa sobie podróżowała, czy w przeszłość, czy w przyszłość? I jeszcze jest jedno pytanie. Jakie lęki, jakie obawy przeszkadzają ci w tym, żeby zbudować swoje idealne życie? Takie, o którym mam nadzieję już chociaż trochę więcej wiesz. I te pytania, cały ten odcinek ma wam pomóc odblokować was, wasz potencjał.
Bo ten potencjał tam jest. Natomiast on jest często zagłuszony chaosem świata zewnętrznego, narzuconymi opiniami, tym, że tak bardzo się przejmujemy rzeczami, na które nie mamy kontroli i tym, że nasza głowa lubi uciekać od tu i teraz, bo to tu i teraz możecie wykorzystać swój potencjał, a takie podróżowanie do przyszłości, do przeszłości, to jest właśnie uciekanie od tego potencjału. Mam nadzieję, że ten odcinek skłonił Was do refleksji, a jeżeli macie ochotę, podzielcie się swoją refleksją po tym materiale w komentarzach pod tym odcinkiem. Chętnie z Wami porozmawiam na ten temat, ponieważ wiem, że wiele osób boryka się z tym problemem i czas w końcu tym problemem się zająć.